To przecież jakaś błazenada. Te ćwiczenia sprawią, że niepokonani będą jeszcze bardziej niepokonani?
Wytrzymałość to podstawa. Dzięki temu treningowi siła i szybkość zawodników wzrosną o dwadzieścia siedem procent.
Moim zdaniem wzrośnie im jedynie ochota na drzemkę. I to o tysiąc procent. Chcę, żebyśmy wygrali ze Strikas w tym sezonie, a ten twój trening jest do kitu.
Supa Strikas podejmują dziś klub Palmentieri. Po krótkiej przerwie zapraszamy na relację na żywo.
Cześć, to ja, Luźny Joe. Chcielibyście grać tak jak ja? Więc załóżcie buty z mojej nowej kolekcji. Niedługo znajdziecie je w waszych sklepach. Soul Power, ludziska!
Wytrzymałość. No tak. Wiem, co zrobimy. Musimy za wszelką cenę jakoś unieszkodliwić ten nowy wynalazek Luźnego Joe. I to przed następnym meczem Strikas.
Nogi z ołowiu.
Dzisiaj gramy na Strikaland. Supa Strikas podejmują Palmentieri.
Jestem gotowy na mecz, bo mam oficjalny szalik Superligi.
Co mówiłeś?
Powiedziałem, że jestem gotowy na mecz, bo mam oficjalny szalik Superligi.
O, o, one są naprawdę piękne, Joe.
Um.
Czy ściana mógłby je przymierzyć?
No pewnie, proszę bardzo. A może wszyscy założymy moje buty na ten mecz? To by rozkręciło sprzedaż mojej kolekcji.
Nie ma mowy. El Matador gra tylko we własnych korkach.
No co ty, stary, nie pomożesz kumplowi?
Zgodzę się, jeśli zorganizujesz noc salsy w swoim klubie.
Eee, umowa stoi.
Ha-ha!
A, stary, łamiesz zasady! Zabierz to stąd natychmiast!
Nie wiedziałam, że Strikas są w tak świetnej formie. Widać, że się znakomicie rozumieją.
Zgadzam się w zupełności.
To wyglądało jak wyćwiczony układ choreograficzny. Cóż za koordynacja.
Rasta, rozegraliście świetny mecz. Jak doszliście do takiej formy?
Najważniejszy jest timing. Wszystko działa jak w zegarku.
Pomogły nam też korki z kolekcji Luźnego Joe.
Shaker, od jak dawna gracie w tych butach?
Właściwie...
Dzisiejszy mecz pokazał, że korki Luźnego Joe mogą stać się niedługo wielkim przebojem. Strikas rozegrają wkrótce dwa mecze. Kolosus i Kosmos, strzeżcie się!
Nie rozumiem. Oba buty ważą praktycznie tyle samo.
W podeszwie ukryłem stop ołowiu, który wchłania wodę. Dwa następne mecze Strikas zagrają przy dużej wilgotności. Ich buty będą wtedy ważyć sześćdziesiąt procent więcej.
Hmm. Ale czy to zadziała?
A? Mm. Mm. Im więcej wody, tym lepiej.
Teraz wystarczy tylko podmienić korki Soul Power na nasze.
<gasps>
Ha.
Ha.
Hmm. <laughs> Wasz timing musi być idealny w każdych warunkach. Śliski tor przeszkód pomoże wam dopracować koordynację. Hmm.
Całkiem nieźle jak na trening.
Racja. W czasie meczu będę czekał w tym samym miejscu. Spróbujmy jeszcze raz.
A co tu robi szef?
Luźny Joe?
A?
Po wczorajszym meczu wszyscy chcą mieć te nowe buty. Możemy na tym zrobić niezłą kasę. Zdecydowałem, że cała drużyna będzie w nich grać do końca sezonu.
Stary, to super! Doskonała decyzja, szefie!
Organizuję oficjalną prezentację. Chcę, żebyście wszyscy tam byli.
Witamy u Luźnego Joe. Bilet proszę. <laughs>
Dostawa dla Luźnego Joe!
Dobra. Zapraszam do środka.
Nie chcę słyszeć ani jednego słowa.
Hej, brawo! Gdzie ten
Jesteście super! Oto one. Przedstawiam... Soul Powers od Luźnego Joe.
Luźny Joe, wszyscy widzieliśmy, jak świetnie graliście wczoraj w tych nowych butach. Czemu są takie dobre?
Gdziekolwiek jesteście, buty powinny podkreślać wasz niepowtarzalny styl. Timing graczy Supa Strikas to nasza najgroźniejsza broń. Dzięki tym butom możemy z niej korzystać.
I chronią przed nieprzyjemnym zapachem. Zgodzisz się, El Matador?
<laughs> Shaker, buty Soul Power zajmą się nawet tym.
El Matador, ty też będziesz w nich grał przez resztę sezonu?
O, jasne, te buty już są popularne, a z moją pomocą staną się krzykiem mody.
Czy to dobry moment na zmiany? Gracie teraz przeciwko Kolosusowi i Orionowi. To silne zespoły.
Hej, my nie jesteśmy słabsi, a teraz mamy jeszcze Soul Power, prawda, Joe? Joe?
Huh? Aha, jasne. Dokładnie tak, stary.
Hej, Shaker, strzelaj wreszcie! Aha, ha, ha, przecież mówiłem, że obronię każdy strzał.
Tak zagrasz przeciwko Kolosusowi, Shaker?
Na pewno się postaram, przyjacielu. <laughs> Ładny strzał, mały.
To dzięki twojemu podaniu. Było idealne. Hej, nauczysz mnie jeszcze kilku sztuczek?
Przykro mi, dziś daję lekcję drużynie Kolosus, ale masz. Dzięki nim osiągnąłem wszystko. Może tobie się przydadzą.
Jejku! Poważnie, Shaker?
Do zobaczenia w Superlidze.
Rany, dzięki!
Czemu oddałeś swoje szczęśliwe buty?
Już ich nie potrzebuję. Korki luźnego Joe są lepsze.
Dobrze, tylko nie pozbywaj się tego, co czyni cię Shakerem, Shaker.
Bez obaw. Jak się zapędzę, ty zawsze sprowadzisz mnie na ziemię. Widzimy się na Strikaland.
Hehe, będę tam, gdzie zawsze.
Gramy dziś na Strikaland. Supa Strikas są w świetnej formie. Powinni wygrać z łatwością.
Też tak uważam, Brenda.
Co tym razem?
Mam dzisiaj na zębach oficjalny ochraniacz Superligi. Ach, jak ja kocham ten sport.
Hej, a gdzie kupić oficjalne rękawice bokserskie Superligi?
Idziemy!
No.
O!
Supa Strikas na kolanach. Coś niesamowitego. Tego się nikt nie spodziewał. Zawodnik Kolosusa znowu wyprzedził gibkiego Rastę. Nie wierzę własnym oczom. Persesus ubiega ścianę w polu karnym i strzela pierwszą bramkę w meczu. Nie pamiętam słabszego występu Supa Strikas. Mac, masz coś do dodania?
O, wielki Bo nie miał szans tego obronić.
Dziękuję bardzo. Zawodnicy Strikas są chyba nieskoncentrowani. Nie tworzą dziś zgrabnego zespołu.
Brenda, nie rozumiem, co się dzieje.
Strikas ani razu nie strzelili jeszcze na bramkę.
Ha!
O, nie wiem, co Strikas zamierzali zrobić, ale zupełnie im nie wyszło.
Dziwne, wcześniej się udawało.
Gol!
Chyba już po meczu. Gracze Kolosusa nie musieli się dzisiaj specjalnie przemęczać.
To wszystko przez nie! Czułem się, jakbym jeździł na łyżwach!
Nie grałem dziś jak tygrys. Ruszałem się jak ślimak.
Cześć, szefie!
Jak mogliście tak zaniedbać waszą formę? Czy to sabotaż promocji butów Luźnego Joe? Spójrzcie na wskaźniki sprzedaży. Było dobrze, bo wygrywaliście. Wiecie, co się stanie, jak zaczniecie przegrywać?
Ale przegrywamy przez te przeklęte buty!
Właśnie, one są strasznie ciężkie.
Mega ciężkie. Nawet ściana tak uważa.
Zaraz się przekonamy. Ważą dokładnie tyle samo. Nie chcę słuchać tych głupich wymówek ani chwili dłużej, zrozumiano? Wystarczy tylko przyłożyć się bardziej do treningów i dopracować timing. Dalej będziemy grać w korkach Luźnego Joe.
Po dzisiejszej porażce Supa Strikas spadają o kilka miejsc w tabeli. Z drużyną Oriona nie pójdzie im łatwo. Według prognozy pogody w trakcie meczu ma padać deszcz, a to sprzyjać będzie zawodnikom Oriona, którzy zazwyczaj grają górne piłki.
Deszcz. Nigdy nie przypuszczałem, że tak polubię to słowo. <laughs> Przy tej pogodzie wkrótce okaże się, że te buty zatopią nadzieję Supa Strikas.
Grając w butach Soul Power Supa Strikas ruszali się jak mucha w smole. Przez nowe buty Strikas skopali mecz w Superlidze.
Nie mogę tego słuchać.
Przykro mi, Joe, ale nie mam zaufania do tych butów. Będę grał w moich starych korkach. A, które komuś oddałem!
Nie czułem się tak fatalnie od czasu, gdy oblałem kawą moją ulubioną płytę. To moja wina.
Ha! W tych nowych korkach grasz, jakbyś miał dwie lewe nogi, wiesz, Shaker?
Pogoda wpłynie na grę obydwu drużyn. Orion lubi grać jednak górne piłki i deszcz może mu dać przewagę.
Święta racja, Blendo, zgadzam się.
Co tym razem?
Oficjalna guma do żucia Superligi.
Dobrze. Obie drużyny mogą grać dziś nieco wolniej, ale to, co wyprawiają gracze Strikas, to już przesada. Trudno ocenić, czy to wina niesprzyjającej aury, ale po raz kolejny zniknął gdzieś słynny timing Supa Strikas.
W takiej dyspozycji nie mają szans na wygranie tego meczu.
Nie wiem, co powiedziałeś, ale na pewno masz rację. Gracze Oriona latają po boisku jak błyskawice, a zawodnicy Supa Strikas człapią jak żółwie.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Niepokonani już wkrótce będą liderami ligi, a Supa Strikas... Ojej! <laughs>
Do końca pierwszej połowy zostało dziesięć minut. Gol dla Oriona to chyba tylko kwestia czasu.
Luźny Joe biegnie skrzydłem, kiwa obrońcę. Wychodzi na pozycję, dośrodkowuje!
A! A! Coś mi tu nie gra. Czas dowiedzieć się co.
Hmm? Shaker chyba chce ci coś powiedzieć.
Trzy słowa, nie, trochę więcej. Znajdź chłopaka, któremu dałem moje... Zrozumiałem. Spenza wkracza do akcji.
Shaker będzie grał chyba na bosaka. I to jeszcze przed przerwą. Przynajmniej jeden gracz Strikas nie zawodzi, ale to już prawie koniec pierwszej połowy.
Nie!
Gol! Gracze Oriona strzelili gola. A przy stylu gry Strikas ta jedna bramka może wystarczyć do wygrania meczu.
Pośpiesz się, Spenza.
Żartujesz? Dostałem je od Shakera, sam widziałeś!
Tak, ja też widziałem, że mu dał.
Racja, ale gdybyśmy tak, tak y, się zamienili, dam ci parę nowisieńkich Soul Power w zamian za stare korki Shakera. Co ty na to?
Odbiło ci, koleś? Weź je sobie! Soul Power to najlepsze korki wszechczasów!
Racja!
Bilet proszę. Hej, wracaj tu natychmiast!
Shakerowi szło lepiej bez butów. Może wszyscy powinniśmy tak grać.
I mieć brudne i poobcierane stopy pod koniec meczu? Nie ma mowy!
Ale coś jest naprawdę nie w porządku z tymi korkami.
Spenza! <laughs> Uhu! Witajcie, kochane!
Shaker, naprawdę sądzisz, że to wina moich butów? Zaraz. To wykrywacz metalu, tak?
Zgadza się.
I według niego w tych butach jest metal? To niemożliwe.
Hmm. Ściana?
A?
O.
Cienka warstwa ołowiu. Nic dziwnego, że jesteście tacy wolni. Ale jak to się dzieje, że buty stają się cięższe w czasie gry?
Huh? Ja chyba wiem. Metal jest porowaty i najpierw wchłania, a potem oddaje wodę, która w trakcie... E?
Nie jestem fanem heavy metalu.
Teraz już wiemy, co pochłania nasze wysiłki, nie? Kumasz to? Kumasz to?
Najwidoczniej ktoś podmienił nam buty pomiędzy pierwszym a drugim meczem.
Ciekawe, kto to mógł być.
To co teraz? Ciągle przegrywamy jeden zero. Co zrobimy? A! Znowu ta ręka, ha?
Trzeba podjąć decyzję.
Supa Strikas wracają na murawę w zupełnie innych butach.
Co?
Strikas chyba zorientowali się, co im przeszkadzało.
Cóż za piękne rozegranie piłki!
Nie!
Strikas całkowicie zdominowali grę. O! Mecz już prawie dobiega końca, ale Strikas przejmują piłkę. Czy uda im się wygrać? O, o! Ostatnim razem, gdy widzieliśmy ten gest, skończyło się to fatalnie dla Supa Strikas.
Gol! Strikas strzelili bramkę, pokazując wreszcie swoje wyszkolenie techniczne i idealne zgranie.
Jak udało wam się odwrócić losy meczu po pierwszej połowie?
To jest nasza nowa taktyka. Wytrzymałość.
Co?
Gdy zdejmujemy ciężkie buty w przerwie, czujemy się, jakbyśmy dostali skrzydeł. To był pomysł trenera. Genialne, nie?
Prognozy pogorszyły się o blisko dziewięćdziesiąt osiem procent na naszą niekorzyść. Zmodyfikować pana wytyczne? O! Chyba najlepiej będzie, jak moja osoba opuści tę salę w stu procentach.
Haha, w tych butach nie ma ani odrobiny metalu. Zmodyfikowano pewnie tylko te, których używaliśmy wcześniej.
Wspaniale! W efekcie sprzedaż nowych butów bije rekordy. Ten skandal okazał się znakomitą kampanią reklamową.
Najwyższy czas, bym znowu mógł grać w moich starych butach, szefie.
Przy okazji, gdzie są te zniszczone buty z ołowianą wkładką? Moglibyśmy je sprzedać na aukcji.
O!